Chciałbym poprosić do naszego panelu Infrastruktura szerokopasmowa, wnioski wokół pieniędzy, woli i modeli współpracy przedstawicieli różnych grup interesariuszy w całym dialogu rozwoju społeczeństwa informacyjnego, rozwoju infrastruktury szerokopasmowej. Wymieniam w kolejności alfabetycznej. Poproszę pana Wojciecha Apela, Śląskie Sieci Światłowodowe. Wojtku, masz szansę tutaj wybrać. Twoja litera jest bezbłędna w nazwisku, zawsze wybiera. Poprosimy pana ministra Witolda Drożdża, osobę odpowiedzialną za dział informatyzacja. Pana Marka Jędrzejczaka, wójta gminy Wiązowna. Pana Dariusza Kowalczyka, dyrektora Departamentu, o, kiedyś bym powiedział społeczeństwa informacyjnego, to się wam zmieniło, rozwoju regionalnego społeczeństwa informacyjnego i gospodarki, no to w ogóle. No. Ale więc mamy szczebel regionalny. Poproszę panią Klarę Malecką, żeby zmieniła miejsce i teraz mamy więc organizację pozarządową. Pana dyrektora Tomasza Nowakowskiego, Telekomunikacja Polska. Pana Piotra Rutkowskiego, Fundacja Instytut Mikromakro. I panią prezes Annę Streżyńską, Urząd Komunikacji Elektronicznej. Szeroką ławą pani prezes zapraszamy serdecznie. Szeroka ława wszystkich interesariuszy. Jeśli kogoś zabrakło, to zdaje się, mam nadzieję, że mam wrażenie, że jedna na przedstawicieli nauki.